Jesteśmy w miejscowości Ługi Rędki w gminie Zbuczyn. Kolejna realizacja w ramach programu Czyste Powietrze, którą wykonał nasz zespół z Expert Team. Zaczęliśmy od kotłowni. Usunęliśmy stary piec węglowy i zamontowaliśmy nowoczesną pompę ciepła marki Kaisai. Do tego bufor na centralne ogrzewanie i zbiornik na ciepłą wodę. Całość działa cicho, wydajnie i bezobsługowo. Następnie fotowoltaika. Zamontowaliśmy instalację fotowoltaiczną o mocy prawie 10 kW, opartą o panele Jinko Solar 575 W bifacial, połączona z falownikiem Sofar Solar. To naprawdę solidny zestaw. Świetna wydajność i oszczędności na prądzie. Ostatni etap: ocieplenie domu. Wykorzystujemy styropian grafitowy o grubości 15 cm. Część już jest gotowa, a resztę kończymy. Efekt? Więcej ciepła w domu i mniej strat energii. Całość to kompleksowa termomodernizacja, czyli energooszczędny, ekologiczny i ciepły dom. Tym właśnie zajmujemy się w Expert Team. Pomagamy ludziom mieszkać lepiej. Tak jest.
No, jestem zadowolony z tej pracy, bardzo fajnie wykonane. Woltaika działa elegancko, także polecam wszystkim, kto jest zainteresowany, także warto zrobić i proponuję wszystkim, kto uważa, że warto, to proszę robić.
Czyli jest klasa i jakość, a nie zwykłe lanie wody.
Tak, tak, jest elegancko. Nie, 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 elegancko jest, wszystko jest ok.
Super, super, dzięki.
Cieszymy się.
No to co w takim razie?
<laughs> No dziękuję za tą współpracę. <laughs> Tak, tak.
Zawsze po naszej stronie.